Cathy Whitaker, którą gra Julianne Moore, nawet nie dostrzega tej segregacji na początku wokół siebie i się wydaje, że ona jest postępowa.
No dla mnie jakoś szczególnie wzruszające jest to, że za tą jej postępowość, czy może naiwność, mają zapłacić jej dzieci. To jest ten moment, kiedy ja zaczęłam wyciągać chusteczki, kiedy dziewczynka zostaje właśnie tak odepchnięta przez swoje koleżanki w czasie szkolnego przedstawienia. To rzeczywiście wtedy dreszcz przechodzi.
Czy rzeczywiście można uznać, że te sceny, kiedy bohaterka, główna bohaterka i ten czarny ogrodnik pojawiają się razem w różnych punktach miasta czy przedmieścia i zostają tak potwornie napiętnowani za samą obecność, to jest jak najbardziej realistyczna scena.
Tak, ja myślę, że to jest bardzo realistyczne, zwłaszcza scena, która zresztą nawiązuje do licznych filmów dotyczących tej kwestii, kiedy on kładzie jej rękę na ramieniu i to w takim geście czułości, uspokojenia i jakiś mężczyzna z drugiej strony ulicy zaczyna na niego krzyczeć jako na domniemanego gwałciciela. Oczywiście jest to akt takiej kontroli społecznej skierowany nie tylko wobec niego jako gwałciciela, ale ta, ta, ta pozorna, ten pozorny akt szarmanckiej opiekuńczości jest również gestem w stosunku do tej kobiety. Ten facet jej mówi, ty dziwko, nie możesz się zadawać z tym czarnym mężczyzną, prawda? Gdzieś za tym wszystkim kryje się takie założenie, że biała kobieta nie może mieć pragnień erotycznych. Żadnych, a zwłaszcza pragnień wobec czarnego mężczyzny. Ona ma właściwie jedną rolę do spełnienia. Ona ma podtrzymywać um, tą fikcję idealnej rodziny na przedmieściu. I ona się w tym dusi. To jest film o kobiecie, która się dusi w idealnym świecie.
Jeżeli ktokolwiek z tego jakoś wychodzi w miarę szczęśliwy, to Frank, czyli mąż Cathy Whitaker.
Tak, tak, właściwie tak.
Ale co ma zrobić ona? Co możemy domyślać się? Dzieje się dalej, bo będzie rozwód. On z kochankiem zamieszkają być może w jakimś hotelu, może gdzieś w ukryciu. Ale co będzie z nią? Co będzie z dziećmi? Jakie ona dalej ma właściwie życie przed sobą?
No ja myślę, że ten film sugeruje, że to będzie złamane życie, że to będzie życie y, y, przetrącone właśnie przez tą informację, która została jej tak dobitnie przekazana, że, że, że nie wolno jej od, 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 od tej normy odbiegać. Ale możemy się też zastanowić, co by się z nią mogło stać za kolejnych dziesięć lat, kiedy jej dzieci już będą miały po dwadzieścia lat, a ona może na przykład wstąpi do ruchu wyzwolenia kobiet, który właśnie dokładnie dziesięć lat później się zacznie. Znajdzie się na jakiejś grupie podnoszenia świadomości, może się znajdzie w Nowym Jorku, może przypadkiem tego mężczyznę spotka. Pamiętajmy, że lata pięćdziesiąte z perspektywy lat pięćdziesiątych to jest wieczność. To się miało nigdy nie kończyć, bo to było normalne. A z perspektywy naszej wiedzy o historii Stanów Zjednoczonych to był bardzo krótki okres. To wszystko pękło. Kilka lat później To wszystko już było nieprawda, to wszystko już było wspomnienie.
Czyli właściwie przemiana nastąpiła kiedy? W połowie lat sześćdziesiątych wcześniej?
Koniec lat sześćdziesiątych z perspektywy kobiet to jest koniec lat sześćdziesiątych, sześćdziesiąty ósmy, dziewiąty i lata siedemdziesiąte to jest rozkwit drugiej fali feminizmu.
Czyli można założyć, że pięćdziesięcioletnia Cathy Whitaker już by miała jakieś życie, miała szansę na szczęście.
A może nawet czterdziesta. I ona, on, jej dzieci mają około dziesięciu lat, więc przy założeniu, że ona jest typową przedstawicielką swojego pokolenia, no mogła je urodzić mając lat dwadzieścia, czyli wszystko przed nią.
Jak z dzisiejszej perspektywy Amerykanie widzą lata pięćdziesiąte?
Jak się zapytać Amerykanina, jak to postrzega, to otrzymamy jedną z dwóch wersji idealizacji świata, który zniknął niestety, ponieważ te straszne lata sześćdziesiąte zniszczyły idyllę, albo opowieść o piekle, o świecie właśnie, w którym ludzie się duszą, w którym jest rasizm, seksizm, homofobia, wszechobecne zagrożenie bombą, makkartyzm. I to będzie odpowiedź liberała, który w latach sześćdziesiątych widzi wyzwolenie. Więc to cięcie między tą tak zwaną czerwoną, czyli konserwatywną, a błękitną, głosującą na demokratów Ameryką, to jest właśnie stosunek do lat pięćdziesiątych. Ale myślę, że można też się pokusić o taką odpowiedź bardziej zniuansowaną, dotyczącą emocji bardziej niż poglądów. I tą właśnie odpowiedzią jest ten film. Ten film pokazuje lata pięćdziesiąte jako heaven, czyli niebo, które jest jednocześnie piekłem. Ten, i ten, ten przekaz taki wewnętrznie skonfliktowany, niepokojący, on jest zrobiony na poziomie wizualności tego filmu, jego gry kolorami, światłem. Co jakiś czas jej świat, jej, jej twarz zostanie rozświetlona w taki przedziwny sposób, który jakoś kojarzy się nostalgicznie z latami pięćdziesiątymi.
Idealna makabra?
Coś takiego, tak.
Ale czy w rzeczywistej praktyce społecznej, współczesnej nie ma też w Stanach przywiązania i wierności tej tradycji, tej tradycji podziału płci dość sztywnego?
W Ameryce Czerwonej, czyli Ameryce konserwatywnej głosującej na republikanów, tak, to jest ten ideał ym, tradycyjnej rodziny z przedmieść, który gdzieś tam nadal funkcjonuje, ale to jest tylko jedna z dwóch Ameryk, a wtedy to była ta jedna jedyna. I wszystko, co wykraczało poza jej granice, było y, tra- traktowane jako wynaturzenie i, no i wręcz karane prawnie. Więc y, to, to połączenie nostalgii z poczuciem, że to był koszmar, to, to jest coś, co dla mnie, co, co mi się wydaje też bardzo twórcze i płodne y, artystycznie. Do tej nostalgii za makabrą lat pięćdziesiątych, tej zrepresjonowanej seksualności i tej przylizanej domowości, nawiązuje też głośny film American Beauties, który chyba mniej więcej w tym samym okresie wszedł na ekrany, co, co ten. No i oczywiście Godziny, prawda? Więc tak, lata pięćdziesiąte budzą takie mieszane emocje, bo to jest ten ostatni oddech idealnej rodzinności, a jak poskrobać, to się okazuje, że, że, że to jest um, no, can of worms, czyli um, słoik z dżdżownicami, tak by Amerykanie powiedzieli.
Tak, godziny z tego samego roku nawet dokładnie. Mogą się więc Państwo wzruszyć i mogą Państwo też krytycznie to wzruszenie obejrzeć. Zapraszamy na film Todda Haynesa Daleko od nieba.